Stopa zwrotu z nieruchomości, z wynajmu nieruchomości w Dominikanie, z moich doświadczeń, z moich obserwacji jest na poziomie około 10%. Dla osób tych najbardziej, jak ja to nazywam, leniwych, które nie mają czasu na wynajem, co absolutnie rozumiem, po prostu zlecają firmie zewnętrznej bądź deweloperowi, bardzo często deweloper tym się zajmuje, zlecają wynajem, deweloper uzyskuje pewien dochód bądź zarządca wypłaca należne pieniądze właścicielowi mieszkania pomniejszone o swoją prowizję, wtedy uzyskują około 6,5-7% w skali roku. Natomiast znam również osoby, które potrafią osiągać zysk na poziomie 18-19%. Same wynajmują tą nieruchomość, będąc nawet w Polsce, poprzez Airbnb, poprzez Booking.com, mają swoją zaprzyjaźnioną sprzątaczkę, bardzo często tworzą sobie takie małe jakby komitywy, bo jest kilku Polaków, którzy na przykład posiadają nieruchomość w tym samym kompleksie, wymieniają sobie informacje, jeżeli u niego na przykład nie może wynająć, ma klienta zainteresowanego, sam nie może wynająć, to przekazuje tę informację drugiemu Polakowi i odwrotnie. Też sobie sami dzięki temu częściej doglądają te swoje nieruchomości, jak przyjeżdżają na wczasy, jeden drugiemu i odwrotnie. I to naprawdę bardzo fajnie spełnia swoją funkcję, więc uważam, że naprawdę realnie około 10% można przyjąć. Zakładam czarny scenariusz na poziomie 6,5 mniej więcej procenta, bo też zawsze jak sam inwestuję, bądź każdemu doradzam, chcę założyć czarny scenariusz, a być mile zaskoczony i uważam, że taka taktyka jest o wiele lepsza.